Jeśli zrozumiesz cel ludzkiego życia, to łatwiej ci będzie nauczyć się czuć do niego, mężczyzny, miłość, bo istnieje już zrozumienie, że człowiek w moim życiu jest nauczycielem. Jestem mu za to wdzięczna. Ten mężczyzna nie wszedł w twoje życie od tak sobie. Przecież całe nasze życie to wielka szkoła, a przedmiot studiów jest jeden – miłość. Poprzez mężczyzn przychodzą do nas najważniejsze i najtrudniejsze lekcje, a specjalnością jest wyłącznie miłość i akceptacja samej siebie. Możemy dać miłość innej osobie tylko wtedy, gdy ją już posiadamy. Nie możemy dać komuś innemu tego, czego nie mamy. Twój mężczyzna jest zawsze twoim lustrem. Pamiętaj o tym. Odzwierciedla tylko to, co jest w tobie. Niedawno usłyszałam od pewnej kobiety: jestem gotowa starać się tylko dla wartościowego mężczyzny. Czy ty słyszysz siebie? Co to znaczy wartościowy mężczyzna? Każdy mężczyzna, który był przyciągany przez ciebie i będzie przyciągany w przyszłości, jest mężczyzną godnym właśnie ciebie. Pojęcie wartościowe jest bardzo względne, ponieważ każdy dostaje to, na co zasługuje. Jesteś godna dokładnie tego, co przyciągasz. Jeśli przyciągasz tylko słabych pantoflarzy lub maminsynków, to nie jest to złe ani dobre, to tylko fakt. Fakt, który pokazuje, że jesteś gotowa przyjąć w swoim życiu, dzisiaj i teraz. Mężczyzna, który przychodzi do twojego życia, odzwierciedla na zewnątrz wszystkie twoje wewnętrzne problemy. I możesz użyć tej wiedzy albo spojrzeć na siebie nowymi oczami, oczami kogoś z boku. Spójrzmy na najczęstsze sytuacje. Jeśli twoje życie wszedł zazdrośnik, to powinnaś nauczyć się przekierować swoją energię seksualną w twórczość, bo mężczyzna zazdrośnik nie pojawi się nigdy w życiu dziewczyny, która ma przepracowaną kwestię swojej seksualności. Jaką lekcję przynosi ze sobą mężczyzna, który rwie się do rękoczynów? Jeśli tyran wkroczył w twoje życie, to nadszedł czas, abyś nauczyła się słuchać siebie. Ponieważ kobiety żyjące z tyranami to kobiety, które zupełnie nie mają pojęcia, czym są granice, a to zmieniło je w ofiary.
One czują się nieszczęśliwe, samotne i opuszczone przez wszystkich. Mój mąż to tyran, pogoda jest zła, a inni mają radość w życiu. A mi takie coś przypadło. Widać, mój los jest taki. Cierpię i będę cierpieć. Stosownie do tego mężczyzna albo stawia kobietę na ziemi przez swoje zachowanie, albo uczy tę kobietę szacunku do siebie. Przywraca jej strukturę osobowości, podkreślając jej program ofiary. Uczy ją obrony swoich granic i umiejętności stanięcia w obronie siebie. Inny mężczyzna po prostu nie zdoła nauczyć takiej dziewczyny, aby zaczęła słuchać siebie. Ofiara musi odczuwać silny ból, aby w końcu zmienić coś w swoim życiu. Jeśli trafił się mężczyzna alkoholik, uzależniony, to też nie przypadek, że trafił w twoje życie. Ty go wybrałaś z jakiegoś powodu, dla przyjęcia jakiejś ważnej lekcji. Czego taki mężczyzna uczy? Wyobraźmy sobie, jak zachowuje się kobieta w takim związku. Ona go nieustannie piłuje, marudzi, a tym samym ukorzeni i zabija całą jego męskość. Albo też znajduje się w stanie bidulki, która bardziej niż inni nie ma szczęścia w życiu, a wszyscy wokół są jej coś winni. Bo mąż pije i ona ma mało pieniędzy, a dzieci są niechlujne. Wszędzie tylko smutek i rozpacz. Zgodnie z tym taki mężczyzna uczy ją. W pierwszej ewentualności, kobiecości, daje jej sygnał, że zabiła swoją żeńską naturę lub jakąś ważną część siebie, a on zabija się za pomocą alkoholu, narkotyków i ucieka od rzeczywistości. W drugiej ewentualności uczy ją miłości do siebie, szacunku do samej siebie przede wszystkim, dorastania umiejętności wzięcia odpowiedzialności za swoje życie i za wydarzenia, które się w niej toczą. Jeśli w swoim życiu pojawia się maminsynek o słabej woli bez kręgosłupa, to oczywiście należysz do kategorii kobiet, które nie są w stanie oddać lejców w ręce silnej płci. Sama decydujesz o wszystkim, wszystko wiesz najlepiej. Ty wszystkich starasz się zmieniać. Nie zauważasz, ale najczęściej twoje awantury wyrastają na gruncie tego, że chcesz zmienić inną osobę, ale nigdy jej nie słuchasz. Oczywiście teraz też temu zaprzeczysz. Jeśli w twoim życiu pojawia się osoba, która karmi cię obietnicami, a on sam wiecznie imprezuje z przyjaciółmi w najbardziej rozrywkowych miejscach miasta, planety. Mężczyzna, który snuje kolorowe opowieści, a ty jesteś zakochana w jego manierach, w jego stylu życia i upajasz się goryczą.
Ach, kiedy ty się wreszcie uspokoisz i będziemy razem spokojnie żyć? Odpowiedź brzmi: nigdy. Taka osoba weszła w twoje życie, aby ci powiedzieć: zacznij doceniać siebie. Dlaczego jesteś zadowolona z tego, że gramy zgodnie z moimi zasadami i jesteś gotowa do ciągłego dostosowania się? Przepadłem na 2 miesiące i nadal akceptujesz mnie, ponieważ karmię cię pięknymi słowami? Nie jesteś tu doceniana. Jeśli nawet teraz dopasowujesz się do mnie, to nawet wtedy, gdy w twoje życie wejdzie przyzwoity człowiek, który pokocha cię z całego serca, to po jakimś czasie przestanie cię pielęgnować i doceniać, bo to w twojej głowie siedzą określone przyzwyczajenia i dostosowania się. Istnieje o wiele więcej takich scenariuszy relacji, ale wróćmy do początku artykułu. Co to znaczy postaram się tylko dla wartościowego mężczyzny? Nie powinnaś starać się dla kogoś lub z czyjegoś powodu, ponieważ twój własny rozwój jest zagrożony. W każdych relacjach, w każdym związku starasz się wyłącznie dla siebie. Jeśli w twoim życiu jest mężczyzna, to zadaj sobie uczciwe pytanie. Czy zasługuję na niego? A za jakie moje przymioty mogę teraz otrzymać księcia na białym koniu? Rozumiesz przecież, że książę to nie wytrzyma z dziewczyną, która ma mnóstwo kompleksów, karaluchów w głowie i różnych manii. Wszystko to należy przepracować. Ludzie nie uczą się prowadzenia samochodu za kierownicą Ferrari. Istnieje coś takiego jak cień danej osobowości. To te cechy, z których my sami nie zdajemy sobie sprawy, nie widzimy ich, nie akceptujemy. One w nas są, ale dla naszego umysłu są okryte cieniem. Zatem istnieją lustra bezpośrednie i wsteczne. Lustro bezpośrednie. Cecha, która drażni cię w kimś, jest w tobie. Tylko ty jej nie widzisz, nie chcesz jej zauważyć. Na przykład mąż jest leniwy, leży na kanapie i nic nie robi. Ciebie to po prostu doprowadza do temperatury wrzenia, a więc to samo lenistwo jest również w tobie. Też jesteś leniwa i tak naprawdę chcesz położyć się na kanapie i gapić w sufit. Ale po prostu nie jesteś w stanie sobie tego wyobrazić, bo jako dziecko uczyli cię być silną, a nie leżeć od tak po prostu. Albo też nigdy tak nie czyniłaś, żyjąc w strasznym stresie i niekończącym się wyścigu. Praca, dom, dzieci, szkoła, sprzątanie i tak dalej. Czym to mówi?
To nie znaczy, że należy położyć się wraz z mężem i zarzucić wszystkie działania. Po prostu zaakceptuj. Tak, gdzieś w głębi duszy jestem bardzo leniwa, nawet bardziej leniwa niż mąż. I niech przynajmniej czasami ta cecha ma szansę się pojawić. Zorganizuj sobie wakacje, tam tylko leć. Idź na masaż, świadomie bądź leniwa i zrelaksuj się. A lustro wsteczne. Znajdujesz cechę, która irytuje cię w mężczyźnie i sprawdzasz, czy jest w tobie jej przeciwieństwo. Na przykład mężczyzna jest słabeuszem, a więc ty jesteś silna, dominująca, zbyt dużo wzięłaś na siebie i musisz nauczyć się bycia słabą. Mężczyzna jest nieodpowiedzialny, co oznacza, że jesteś nadopiekuńcza, nadodpowiedzialna. Kontrolujesz wszystko i nie możesz się odprężyć, zaufać. Mężczyzna jest kłamcą. Jesteś zafiksowana na punkcie prawdy i ciągle potrzebujesz, żądasz, oczekujesz dowodu i potwierdzenia. Brak w tobie wiary. Mężczyzna jest chciwy, jesteś zbyt skąpa. Przede wszystkim dla siebie samej. Skąpa w miłości, emocjach, odnośnie czasu. Zasady są jasne. Kiedy uświadomisz sobie to wszystko w sobie, to po pierwsze przyjmiesz te cechy w sobie, a przynajmniej zaczniesz je akceptować, a po drugie staniesz się ponad to, wiedząc, że jesteś kimś więcej. Kiedy rozpoznajemy te cechy w nas samych, wtedy i mężczyźni się zmieniają lub ich zachowanie przestaje nas ranić. Ogólnie rzecz biorąc, wszystko na świecie jest zbudowane na zasadzie lustra. Całe nasze otoczenie jest naszym odzwierciedleniem. Z pomocą innych ludzi możesz łatwo zobaczyć, co jest w tobie. Jeśli nie jesteś zadowolony ze swojego otoczenia, z pracy, to najpierw nie jesteś zadowolony z siebie. Nasz stosunek do siebie pokrywa się z naszym podejściem do ludzi wokół nas, a ludzie z kolei odzwierciedlają nasze wyobrażenia o sobie. To, co jest we mnie, to jest i poza mną. Nasz wewnętrzny świat przyciąga wewnętrzne światy innych ludzi. Dlatego, jeśli wszyscy wokół ciebie są chorzy, wszyscy cierpią smutek, depresję, to tak samo dzieje się w tobie. A jeśli jesteś otoczona przez jasnych, miłych, kochających ludzi, to ty sama taka jesteś. To wszystko jest bardzo proste. Pracuj nad sobą, a świat i ludzie się zmienią. Wszystko to powyżej nie jest napisane po to, aby poczuć się winną z powodu klęski, ale poczuć, że kobieta może wszystko zmienić sama. I nawet zdrady, one nie są patologią, a żigolaki to nie jest temat tabu.
To jest coś, co pomoże kobiecie przemyśleć siebie i coś, z czym koniec końców da się uporać, jeśli kobieta tego zechce. Już zrozumiałaś, że sednem wszystkich lekcji, które przynoszą nam mężczyźni, jest powrót do naszej żeńskiej natury, ponieważ u większości kobiet istnieją takie wielkie zakłócenia. W rzeczywistości są to szkodliwe programy wirusowe przenoszone przez kobiety, przekazywane z pokolenia na pokolenie. I albo podążymy w kierunku męskich energii i każdy mężczyzna u boku takiej żelaznej damy leży na kanapie, wiesza się na szyi, na plecach, leniuchuje, upija się lub zaczyna balować. Albo znajdujemy się w pozycji ofiary i wzdychamy na temat naszego ciężkiego losu, a mężczyzna działa jak domowy tyran lub popełnia nikczemne czyny. W rzeczywistości za jego pośrednictwem wszechświat próbuje z tobą rozmawiać, coś ci uświadomić. Poprzez te wszystkie i inne typy mężczyzn wszechświat mówi ci: stań się kobietą, naucz się kochać siebie, zacznij doceniać życie, bo nie przyszłaś tu cierpieć. Jesteś kobietą. Gdzie jest ta płynność wody i akceptacja mężczyzny? Gdzie jest płomienna namiętność? Gdzie jest ciepło spaleniska? Gdzie jest cześć i szacunek dla mężczyzny? Gdzie jest mądrość? Gdzie jest piękno, czułość, lekkość, radość? Gdzie jest wiara? Proszę, oto on. Trzymaj swojego mężczyznę do rozrywki. To jest twój trener do ujawnienia kobiecości. Naucz się, proszę. A my tego nie słyszymy. Zrywamy relację, spotykamy nowego mężczyznę, a potem znowu to samo i jest coraz gorzej. I tak w błędnym kole. Zawsze będę twierdzić i obstawiać przy tym, że zmiany powinny zacząć się od kobiety. Wszystko zaczyna się od niej. Od niej bierze się początek, ponieważ to ona jest przestrzenią. Zanim przeniesiesz odpowiedzialność na mężczyznę, spójrz na siebie samą. On jest wyłącznie tylko twoim odbiciem, odzwierciedleniem. Internet jest pełen popularnych stron o tym, jak manipulować mężczyzną i zdobywać od niego prezenty. Ja nie mówię o tym. Mówię o szacunku i miłości do siebie, o wierze i akceptacji mężczyzny, o radości i świetle życia. Tak, to boli. Bolesna jest zmiana siebie, a jeszcze trudniej zdać sobie sprawę, że ja, przez swoje instalacje programowe, poprzez program wirusowy, tylko niszczę swoje życie. Ale jakkolwiek by to dziwnie nie brzmiało, ból jest tym, czego potrzebujemy. Zrozumiałam to, gdy zaczęłam się rozwijać i wzrastać. A ból w relacjach jest nieodłącznym towarzyszem dwóch dorosłych partnerów, budujących te relacje i tworzących rodzinę.
Znam wielu mężczyzn i wiele kobiet, które nie mogą znieść bólu, gdy tylko relacja zaczyna się komplikować. To nie wytrzymują i decydują się zakończyć związek, po czym wkrótce wskakują w nowy związek. Myśląc, że wszystko będzie inaczej i nie będzie problemów i zmartwień. Wszystko, co złe, już było. Początkowo wszystko idzie dobrze i słodko, etap miłości, a następnie nieodmiennie przychodzi etap kłótni i docierania się. Krytyka, oskarżenia i znowu powraca ten sam wielki ból, z powodu którego zerwano poprzedni związek. Czy jest jakiś sens biegania w kółko? Zawsze zadawaj sobie pytanie, czego ta sytuacja mnie nauczyła? Dlaczego to się wydarzyło? Co muszę z niej wynieść dla siebie? Wtedy nie dostaniesz tego odpływu energii, a otrzymasz swój zasób. Dlaczego więc uciekamy od bólu lub myślimy, że tak być nie powinno? Bardzo często dla kontynuowania życia, w tym życia rodzinnego, trzeba przejść przez ogień i wodę i miedziane trąby. Tytuł znanej bajki. Będzie to zahartowanie postaw i twój wzrost. Nie bój się tego. Każdy związek to jakieś trudności, a jeśli zaczniesz relację z ideą, że możesz wreszcie odpocząć i cieszyć się, wtedy rozczarowanie będzie nieuniknione. Musimy być przygotowanymi na trudności, ale trzeba stawić czoła tym trudnościom. Przywitać je jako szansę na zbliżenie się, na pomoc wzajemną, szansę na nawiązanie współpracy. Kochany człowiek nie jest kimś, z kimś możesz czerpać przyjemność przez 100% czasu. Kochany człowiek to ten, do którego jesteś gotowy przezwyciężyć trudności i się zmienić. Ten, którego akceptujesz całkowicie, w pełni, bez reszty. Autorem tekstu jest Aliana Veriati. Dziękuję Wam wszystkim za odsłuchanie i do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Będzie mi bardzo miło, jeśli pozostawisz po sobie jakiś swój komentarz, łapkę w górę lub zasubskrybujesz kanał. Dziękuję Wam wszystkim i do usłyszenia wkrótce. Pozdrawiam Was cieplutko. Dorota.